Wiecie, co trzeba zostawić? Łapkę! W górę! Suba! Z dzwonem! I pierdolnąć! Donata! U, u!
Które mnie dotyka.
Tak na samym wstępie chciałbym, żebyście mnie zaobserwowali na moim Instagramie, Grenzety, żebyśmy dobili tutaj sto tysięcy. Oczywiście na moim TikToku, na moim głównym kanale aktualnym Stary straciliśmy ponad sto koła, tak jak na YouTubie, także zasubskrybujcie oraz obserwujcie tutaj. Jeżeli chcecie coś wygrać u mnie na kanale, jeżeli będę losował, no to ogólnie zasubskrybujcie ten kanał, Your Place Records, link będzie w opisie. Jeżeli będziecie subskrybować, no to będzie mi nie dość, że miło, to zawsze możecie coś wygrać, będzie fajnie. A też ogólnie, jeżeli subskrybujecie ten kanał, no to jesteście w ogóle totalnymi kozakami, więc fajnie, no nie? Serio, plus jeden. Chciałbym was też zaprosić na mojego prywatnego Facebooka, gdzie ogólnie fajnie by było, jakbyście mnie dodali i zaobserwowali, żeby była lepsza aktywność, gdy dodaję zdjęcia. To już tyle w sumie i zapraszam y, do oglądania. A, i odcinki są codziennie na moim kanale, więc, więc wpadajcie zawsze wieczorkami. Trzymajcie się, siema! No kurwa Byniu, patrz, wchodzisz w opis i jeszcze dołączasz na mojego kurwa Discorda najlepszego dla widzów. Wchodzicie tutaj kurwa w opis, klikacie kurwa i jesteście, elo!
Siema.
Cześć.
Ile masz lat?
szesnaście.
Skąd jesteś?
Ej, ty jesteś tiktokerem, co nie?
Nie. Walikojem.
Aha, na pewno.
No.
Oglądam twoje TikToki. Ha.
Co?
Nie kłam. <laughs>
No ja nie oglądam żadnych TikToków, ja nie mam TikToka, TikTok to jest dla dzieci, ze stanem umysłu. A, w sumie ty też masz pobranego, no.
Aha. Ja, ja wiem.
Co, wiesz, co ty tak tą kołdrą, tak mnie zapraszasz, widzę, nie?
<laughs> Nie kłam.
Na co?
Bo mi jest zimno. Zimno.
O, zimno. A, chcesz, żebym cię przytulił, nie?
Ja wiem. Tak. Ja wiem.
No i co, co jeszcze? Co?
Ja wiem, ja, ja wiem, że jesteś tiktokerem, ja wiem. Pewnie teraz streama robisz.
Ja wiem, skąd ty mnie możesz znać. Wiem!
Skąd?
Ciesz się tym, co masz,
Z takich stron, takich plus osiemnaście czy coś.
Albo nic, nie ma opcji pomiędzy.
Nie.
No.
S W N.
Ja wiem.
jeden złoty.
Ja wiem.
Ja, ja wiem już teraz, już wszystko wiemy, co ty oglądasz, ja wiem. No ładnie tak, ja powiem mamie, ja powiem mamie.
Nie.
No.
Nie. Ty jesteś... Ja, ja wiem, że nagrywasz TikToki.
Jest, jest mama w domu, czy nie?
Co?
Jest mama w domu?
Jest.
To zawołaj ją.
Nie. A ja wiem.
Muszę z nią porozmawiać, bo ty oglądasz takie strony plus osiemnaście, to takich to nawet Madzia nie ogląda, wiesz kto to jest Madzia?
Ja wiem. Nie.
Bałwan! No. To ona jedynie co ma długiego, to to, no, no.
Ja wiem, że ja wiem, że pewnie teraz streama robisz albo coś. <laughs>
Do, do, przed chwilą to ja waliłem konia, nie? Ale nikomu nie mów. A ogólnie? Skąd jesteś?
Podkarpackie.
Ty, to blisko! Jak Gdańsk.
A ty skąd?
<laughs> Jezu, wiesz, gdzie, wiesz, gdzie jest Gdańsk, a Rzeszów?
Co? Cześć, Rzeszów jest pod, Podkarpackim?
Tak.
Od kiedy niby?
Od zawsze.
Serio?
No.
Ja pierdolę, ja zawsze myślałem, że to daleko jest, ja każdą olewałem z Podkarpackiego. Ja pierdolę. Ja jestem ze Śląska. To ja blisko mam.
No.
Ty oje.
To ja wiem, że pewnie streama robisz.
Jakiego streama? No nie no, teraz to widzisz, ubrany jestem w ubraniach, to ja na żadnych stronach nie siedzę streamować. Nie będę, no nie?
<laughs>
Przecież w ubraniach kto by mnie oglądał normalny, nie? No chyba, że ty mnie teraz oglądasz.
Jezu, ja, ja wiem.
Ja też wiem, że teraz mam ubrania. Ja wiem, ja widzę.
<laughs>
Ja wiem, co robię.
Ja też wiem, co robisz.
No, co robię?
E, powiem ci, że e, nieraz e, ciebie oglądałam.
No i, i co?
<laughs>
Co robię dalej? Stoję czy siedzę? <laughs>
Siedzisz, wiesz?
No nie wiem.
Ja wiem, że ja wiem, że nagrywasz na TikToku i nie kłam.
Ja nie wiem, czy ja siedzę.
<laughs>
A może wstałem?
Ja wiem. E...
<laughs>
<laughs>
Wzięłabyś mnie na randkę?
No nie. No. <laughs>
Byśmy nagrali TikToka?
No.
Zawsze chciałem w kiblu w McDonaldzie zrobić TikToka z kobietą.
Aż w kiblu?
No, bo to jest, jest ciekawiej.
To możesz przyjechać.
Zapraszasz?
No.
I co będziemy robić?
Możemy iść do Maka.
Dobra, to czekaj, czekaj, czekaj.
Zjeść. <laughs>
Dobra, dajmy na to. Opowiedz mi historię. Ja przyjeżdżam do ciebie, no nie?
No.
Odbierasz mnie z peronu. I co dalej robimy?
No nie wiem. Idziemy do Maka.
No to musisz powiedzieć. Do Maka idziemy.
Idziemy do Maka.
Dobra, co dalej?
Zamawiamy coś.
O, dobra, już myślałem właśnie, że tego nie powiesz. Że przecież od razu do konkretów, ale dobra, no. Zamawiamy coś, co dalej?
No nie wiem, potem czekamy.
Czekamy, na co?
No.
Na, jak będzie dzie- czy będzie wynik testu pozytywny, czy negatywny?
Na...
Czy na co?
<laughs> Jezu, serio.
Chcesz mieć Jezusa?
<laughs>
To co ty, imię dla dziecka będzie Józef na przykład?
Tak.
Dobra, co dalej?
A podoba ci się?
Ty?
No.
No dobra, to może przejdźmy do tego, co myśmy robili, no. To ci później powiem, czy mi się podobasz, czy nie.
No to jak, jak czekamy na, na nasze zamówienie, co nie? To rozmawiamy.
Mhm. No, rozmawiamy, o czym?
<laughs> Nie mogę.
No, o czym rozmawiamy? No, rozwiń to teraz trochę.
No, nie wiem. Co by nam przyszło do głowy. Po prostu.
No ja wiem, co by ci przyszło do głowy.
Ej, o, o czym ty myślisz? To tobie.
Ale co niby?
Fajną masz bluzę. <laughs>
A dzięki. Dzięki, fajna jest, no, mama też mi mówi, że fajna. Dobra, no. To co, co dalej robimy po rozmowie?
No. No, nie wiem. No, y, potem jemy. Mm, dobra.
Jemy. Co jemy?
<laughs> To, co zamówiliśmy.
A... A zamówiliśmy lody, czy nie?
<laughs> Nie.
No to dobrze, że ja mam swojego.
<laughs>
<laughs> Także spoko, jakie lubisz?
Jezu, nie. Czekoladowe.
A to Madzia mówiła na przykład, że lubi waniliowe. Śmietankowe, znaczy powiedziała, nie waniliowe, pojebało mi się. Śmietankowe, bo są podobne, wanilia, śmietanka, bo ja potrafię zrobić dwa naraz. Waniliowe, śmietankowe.
A czekoladowe?
Jak go pomaluję?
<laughs> Jezu, nie.
Ale to nie wiem, jaką farbą, jakąś długotrwałą, permanentną, czy na chwilę, czy jak to?
No.
Chyba że makijaż sobie tam po prostu zrobię, nie?
No. Mm, ciekawie.
No, może być ciekawie. Ej, zlagowało cię coś.
O, fajnie. <laughs> Co?
Gdzie ty jesteś? O, widzę cię już.
<laughs>
No dobra, ej, ważne pytanie, dobra?
No.
Dziewica czy nie dziewica?
Tajemnica. <laughs>
Ej, no przed sobą nie powinniśmy mieć żadnych tajemnic.
No, sorry.
Ej, bo się nie umówimy.
A jak myślisz?
Że tak. Że jednak jesteś...
No.
Jesteś?
<laughs> Tak.
No widzisz, czekałaś na mnie?
Tak.
O, słodko.
<laughs>
No dobra, no, to, to fajnie, fajnie się zaczyna. No, mm.
Czemu mnie podrywasz przez całą rozmowę?
<laughs> Ja?
Mhm.
To chyba ty.
Ja czy ty?
Ty.
Nie. Jeszcze raz. Ja czy ty?
Tak. Ty.
No kurwa, mówię jeszcze raz! Ja czy ty?
<laughs> Ale o co ci chodzi?
No kto mnie podrywa?
No, ty mnie.
O, masz rację. Ty mnie. Dobrze powiedziałaś. Super. W końcu jesteś mądrzejsza niż myślałem, nie? Dobra, a robisz fikołki?
Nie.
Ej, no to co ty chcesz iść ze mną na randkę do Maka? W Maku różne rzeczy robić, a ty fikołków nie umiesz robić? Ja zawsze jak na zamówienie czekam, to ja fikołki robię.
Nie no. U... <laughs> Nie no, umiem.
Czasami sobie pajacyki pierdolne. Wtedy na siebie zwracam uwagę, nie?
Umiem.
Wszyscy mówią, że debil, nie? Ale w środku czuję, że im się podobam.
Mm. Jezu, ja wiem, że robię streama. Ja wiem.
Ale mówię ci, patrz, jestem ubrany.
<laughs>
Na dole też jestem, zaufaj mi na słowo.
No.
No może nie jestem.
Wiem, że jesteś i nie udawaj.
Skąd wiesz, że jestem czy nie jestem?
Bo wiem, że robisz streama i jesteś tiktokerem, nagrywasz tam.
I co? I myślisz, że na streamie nie siedziałbym na przykład w samych gaciach?
No, skąd mam wiedzieć, co ty tam robisz?
No właśnie.
Mnie to, mnie to nie obchodzi.
Ja na przykład miałem kumpla. Ja miałem zawsze kumpla, co zawsze właśnie miał kamerkę dotąd, no nie do pasa. I przeważnie na każdym streamie sa- w samych gaciach streamował.
Mm, jak fajnie. <laughs>
No co, lubiłabyś mnie takiego, jakbyś tak siedziała obok, nie? A ja w samych gaciach se streamuję. W trakcie streama by mi te gacie zniknęły.
Jest.
No to ty już masz jakieś plany, widzę, na mnie.
Nie mam.
Nie masz?
Nie.
A podobam ci się?
Może.
Od zera na dziesięć?
Dziewięć i pół. <laughs>
To nie było miłe.
Czemu?
Bo dziewięć i pół to możesz mieć lat, I Q, no dużo więcej tego.
Dziewięć i pół na dziesięć.
Popraw się.
No, czemu?
No popraw się, bo to jest zła odpowiedź.
Czemu?
No bo to pokazuje, że jesteś głupia, a taka nie jesteś na pewno.
<laughs> Może jestem.
No jak dalej mi powiesz, że dziewięć na dziesięć, dziewięć i pół na dziesięć, no to jesteś dalej.
Podobasz mi się w skali dziewięć i pół na dziesięć.
Zmywaro, popraw się.
Jezu, o co ci chodzi?
No to jest za mało! Tyle to ja miałem w przedszkolu! To mi pani tak mówi, jak ją po dupie klepałem. Najpierw mi mówi dziewięć na dziesięć, później mnie do kąta dała.
Ej, bo nie widać ciebie. Ej, słyszysz?
Co?
Słyszysz? Nie widać ciebie. Masz y, zamazane.
Ca- cała jesteś zamazana.
<laughs>
Dobra, to ile? Od zera na dziesięć?
dziesięć na dziesięć.
jedenaście na dziesięć co najmniej, co ty zwariowałaś?
sto na dziesięć.
Lepiej na pewno, lepiej. Dobra, jak masz na Instagramie? Obserwujesz mnie w ogóle?
Może, nie pamiętam.
Ej, teraz zepsujesz tą znajomość.
No, ale ja nie pamiętam, czy ciebie obserwuję, czy nie.
To idź teraz, ja ci podaję Instagrama. Idź teraz i mi napisz, czy mnie obserwowałaś, czy nie.
Ha! Wiedziałam, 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 wiedziałam.
Napisz, czy mnie obserwowałaś, czy nie. Dobra?
Ok.
Dobra, to trzymaj się, ja uciekam.
Jak odpiszesz?
To z tym może być ciężej. Ale napisz, jestem ciekawy, na pewno przeczytam.
<laughs> Z tą nazwą, z tą nazwą, z tą nazwą właśnie się przyznałeś, że jesteś, że nagrywasz na, na TikToku i robisz streamy. Ha, mam cię.
Ale co ma TikTok do yty?
No, <laughs> dużo, bo widziałam. Ja ciebie na TikToku obserwuję.
No duży to on jest, nie? Ale ja mówię o Instagramie.
<laughs>
Dobra, trzymaj się, ja uciekam.
No, pa.
Dobra, łapa w górę, subik, dzwon, udostępniajcie film znajomym. W opisie są linki do moich social media, także Snapchat, dodawajcie mnie, robię dni. TikTok, tam pięćdziesiąt koła mamy w dwa tygodnie wbiliśmy, więc jest sztos. Jest tam Instagram, sto tysięcy dobijmy, będzie super. No i w ogóle będzie zajebiście, tylko udostępniajcie streamy i, i te filmy znajomym swoim. Donaty możecie wysyłać, będziecie fajni i w ogóle. No, streamy są codziennie, trzymajcie się, siema, wziu!